Było u mnie co nieco o death metalu, jednak po dziś dzień nie było chyba ani razu nic na tym kanale o grindcorze. Myślę, że czas to zmienić. A więc na warsztat dziś leci klasyka tegoż gatunku. Może nie najbardziej znana i oczywista, ale mimo wszystko wielka nazwa w takim graniu. Chodzi oczywiście o Terrorizer. A więc Terrorizer to amerykańska kapela założona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku pod nazwą Unknown Death, którą w tym samym roku zmienili na Decomposed, aż finalnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym przyjęli nazwę Terrorizer, zapożyczoną od tytułu jednego z utworów grupy Master. Muzyka Terrorizer stanowi pogranicze między death metalem a grindcorem. Zresztą udzielał się tam niegdyś dziś już świętej pamięci Jesse Pintado, który był jednym z twórców terminu grindcore, jak i gitarzystą Napalm Death, czyli chyba najbardziej znanej formacji grindcore'owej na świecie. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym zespół został rozwiązany, ale wrócił w dwa tysiące piątym, ponownie zawieszając działalność w dwa tysiące szóstym i reaktywując się w dwa tysiące siódmym. Do dwa tysiące dwudziestego trzeciego działali normalnie, kiedy zrobili sobie krótką przerwę, po której wrócili i od tamtej pory działają normalnie. Zresztą na start można powiedzieć, że Terrorizer wystąpi nawet w tym roku w Polsce na tegorocznej edycji Summer Dying Loud, na którą ja się wybieram i możecie dać znać, czy wy też. Także Terrorizer to dzisiaj już niewątpliwa klasyka sceny grindcore'owej i death metalowej i choć nie są aż tak znani jak Napalm Death czy powiedzmy Carcass, to jednak cieszą się niemałym uznaniem. Skład nieraz się zmieniał, a jedyną osobą, która pojawia się na wszystkich nagraniach zespołu, jest perkusista Pete Commando Sandoval, którego bardziej możecie kojarzyć z Morbid Angel. Do dziś ukazał się cztery studyjne płyty kapeli. No to zaczynamy. A więc po wydaniu dwóch dem i jednego splitu, Terrorizer finalnie wydaje swój studyjny debiut pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku nakładem Earache Records. A jego tytuł brzmi World Downfall. A więc skład, który nagrał ten album, to w dużej mierze wielkie nazwiska. Na gitarze wywija Jesse Pintado z Napalm Death, na perkusji Pete Sandoval z Morbid Angel, a do tego David Vincent na basie, choć ten był tam na chwilę bardziej gościnnie, z racji na to, iż nie było jak inaczej nagrać basu. Vincent był przy okazji producentem owego albumu. Za mikrofonem stanął zaś niejaki Oscar Garcia, który był związany z zespołem Nausea. Mówię o Nausea, ponieważ część materiału na pierwszym albumie Terrorizer była oryginalnie dla Nausea właśnie. World Downfall to album, na którym można powiedzieć, że dokonano połączenia grindcore'owej werwy i energii z death metalową siłą i ciężarem. To szesnaście kompozycji naładowanych szaloną grą na perkusji Sandovala, niszczących partii gitarowych Jesse'ego, no i jeszcze dorzućmy pełen siły i energii wokal Oscara. Gdy tylko wchodzi trzy i pół minutowy After World Obliteration, to headbangingu końca nie będzie. Co oni tam wyprawiają, to istne muzyczne szaleństwo. I do tego brzmienie gitar, które jest po prostu doskonałe. Tak właśnie powinny brzmieć riffy w grindcorze. Jeszcze większego kopa są w stanie spuścić numery trwające mniej niż dwie minuty, a takich jest tu zaskakująco sporo. Pierwszym takim jest Storm of Stress, który nawet nie dociąga do półtorej minuty. Kurczę, no co tam się wyprawia? Ci panowie, z których nikt wówczas nie miał ukończonych trzydziestu lat, Byli tak przepełnieni energią, że to aż czuć z każdej nuty, a przy takich strzałach to trudno się powstrzymać od machania głową do tych riffów i uderzeń perkusyjnych. Zauważalne jest też to, że w owym czasie Pete początkowo jako ekstremalny perkusista, choć poziomu, do jakiego doszedł w Morbid Angel, to jeszcze nie osiągnął. Za to Fear of Napalm, zaczynając się od doskonałego wejścia basowego Vincenta, to jeden z hymnów Terrorizer, którego nawet Vader udolnie coverował. Numer bardzo mięsisty i konkretny, co oczywiście się wiąże, no bo jak żeby inaczej. Dwuminutowy Human Prey i Corporation Pullin to rzeczy wcale nie gorsze, które nadal wgniatają w ziemię jak stutonowy głaz. Dla mnie to wręcz muzyczne szaleństwo, ale to jeszcze nic, jak wjeżdża Strategic Warheads i Condemned System, które właściwie są z tej samej kategorii co Storm of Stress. A jakie tam napierdalanki są, ja po prostu takie rzeczy kocham. I według mnie Terrorizer zrobił to nawet lepiej niż Repulsion na swojej jedynej płycie. Już pierwsza połowa płyty dowozi konkrety, z których tylko trzy, czyli After World Obliteration, Fear of Napalm i Resurrection, trwają w okolicach trzech minut, gdzie pozostałe ledwo dwie albo mniej. Natomiast druga połowa tego albumu to już totalny kosmos. Takie numery jak Need to Live, Infestation, Whirlwind Struggle czy Injustice to takie bangery, że jak na grindcore chyba lepiej się nie dało. A dorzućmy jeszcze ten death metalowy ciężar, który jest tu niczym sos, który dodaje tego smaku. Jak dla mnie to muzyczne delicje. No i nadmienić trzeba o kolejnym hymnie zawartym na tym albumie, czyli Dead Shall Rise, o którym jeszcze w przyszłości będzie mowa. Co do tekstów utworów, to te dotyczą tematów wcale nie takich rzadkich w grindcore, typu polityka, sytuacja społeczna, bieda, korupcja i inne takie jak Enslaved by Propaganda czy tytułowy World Downfall doskonale właśnie to obrazują. Wskazuje na to również okładka płyty, która jest bez dwóch zdań jednym z najbardziej charakterystycznych dzieł w historii ekstremalnego metalu, a zwłaszcza grindcore'u. Jej autorem jest Martin Nesbitt. Plus płyta nagrana została w Morrisound Recordings na Florydzie we współpracy ze Scottem Burnsem jako inżynierem dźwięku i to była jedna z tych płyt, które wówczas spopularyzowały to studio. Nie ma co się dziwić, bo World Downfall z perspektywy czasu brzmi doskonale, nie stracił absolutnie nic, jeśli chodzi o brzmienie. Wszystko na tym albumie jest wyraźne i czytelne i nadal album brzmi dość świeżo. Ciężko coś więcej powiedzieć o tak wielkim albumie, którego trudno nie znać, jeśli ktoś kocha ekstremę. Dla mnie to niewątpliwie najlepszy album Terrorizer, płyta kompletna, jeśli idzie o grindcore, to ścisła czołówka. Każdy, kto nie zna tej płyty, powinien ją jak najszybciej poznać. W tym samym roku Terrorizer się rozpadł. Vincent i Sandoval skupili się na Morbid Angel, a Jesse Pintado poszedł do Napalm Death. Z tego powodu Terrorizer zamilkł na lata, by powrócić w dwa tysiące piątym roku i w dwa tysiące szóstym w nowym składzie nagrać i wydać nowy album, którego tytuł brzmi Darker Days Ahead. Z dawnego składu pozostali wówczas tylko Jesse Pintado i Pete Sandoval, za to na basie grał to Tony Norman, a wokalistą został Anthony Reshok. Choć połowa składu uległa zmianie, to jednak pewien pierwiastek starego grania pozostał w tym zespole. Tym razem zamiast od razu jak na grindcore'owy zespół przystało wjechać z pierdolnięciem, postanowili dać krótkie intro, po którym wchodzi tytułowy Darker Days Ahead. I tu już lekki zgrzyt się pojawia, bo choć nie jest to technicznie zła kompozycja, to jednak zabrakło tutaj werwy, siły i energii rodem z poprzednika. Niby jest tu ciężar jakiś, ale nie czuć tego co na jedynce.
Przy następnym Crematorium już jest lepiej, ale to nadal nie jest ten sam poziom co debiut. Przy pierwszym odsłuchu tego albumu czułem pewne rozczarowanie, miałem z lekka mieszane uczucia co do jego zawartości, przynajmniej w pierwszej połowie. Im dalej w las, tym jest lepiej, choć nie osiągają tu poziomu wybitności. Takiego Fallout czy Mayhem dobrze się słucha, ale podczas słuchania tego nie mam aż takiej ochoty machać łbem jak do Fear of Napalm powiedzmy. No ale dobra, nie będę aż tak narzekać, bo źle nie jest. Bo w końcówce dostajemy rzeczy naprawdę dobre. Takie Legacy of Brutality to rzecz nad wyraz porządna i dobra, kopiąca po dupsku. Blind Army czy Nightmare również na poziomie. Przy okazji Terrorizer podczas nagrywania tego albumu przypomniał sobie o swoim wielkim hicie z jedynki, czyli Dead Shall Rise. Jak pewnie wiecie, nie jestem ultrasem nagrywania staroci na nowo, ale tutaj efekt końcowy jest zdecydowanie w porządku. Do oryginału się nie umywa, wiadomo, ale jest spoko. To, co jednak najbardziej na tym albumie zaskakuje, to wieńczący go Ghost Train, który jest zagrany na klawiszach przez Pete'a Sandovala. I o kurwa, tego bym się nie spodziewał. To niezwykle połamany, pokręcony kawałek klawiszowy, który zdawać by się mogło, że na albumie takiego zespołu jak Terrorizer nie miałby racji bytu, a jednak jakimś cudem pasuje do zawartości Darker Days Ahead. Ośmielam się stwierdzić nawet, że to jeden z najlepszych momentów na płycie. Co się zaś tyczy brzmienia albumu, to nie ma tu Scotta Burnsa, a więc pod kątem produkcji Darker Days Ahead znacząco się różni od poprzednika. Gitary, choć brzmią dobrze, to jednak nie mają takiego powera. Do perkusji się nie mogę przyczepić, zaś jeśli chodzi o wokal Antoniego, to mam silne skojarzenia z Davidem Vincentem. Nie należy tego odbierać ani jako zaletę, ani jako wadę. Po prostu Rez Hawk śpiewa podobnie jak w swoim czasie dawny frontman Morbid Angel. Także finalnie nie jest to zły album. Wręcz bym powiedział, że jest naprawdę dobry, choć na pewno nie wybitny. Ale jak na album powrotny jest wyjątkowo solidny, a umówmy się, nie zawsze albumy po reaktywacji wychodzą dobrze, czasem wręcz koszmarnie. Tu jednak udało się chłopakom nagrać bardzo solidny album, który może nie jest na poziomie jedynki, ale to wciąż udane wydawnictwo. Niestety dla zespołu kilka dni po premierze Darker Days Ahead w holenderskim szpitalu umiera gitarzysta Jesse Pintado. W związku z tym Terrorizer ponownie kończy działalność, by wrócić w dwa tysiące dziewiątym i trzy lata później wydać płytę, której tytuł brzmi Hordes of Zombies. Przy okazji tego albumu jako basista do składu wrócił David Vincent, grający na World Downfall, a jako zastępca Pintado zjawia się Katina Culture. Z racji na ponownie odświeżony skład pewne zmiany będą odczuwalne, szczególnie że odszedł znaczący członek zespołu, Pintado. A umówmy się, Pintado był jednym z motorów napędowych, jeśli chodzi o Terrorizer i pod kątem pracy gitar jest to wyczuwalne. Po raz kolejny dostajemy na start intro, a po nim wchodzi tytułowy Hordes of Zombies. Tak jak poprzedni album na start mnie nie zachwycił, to tu jest podobnie. Choć oddać muszę, że całościowo Darker Days Ahead wypadało znacznie lepiej, bo na Hordes of Zombies z każdym następnym numerem większej zmiany nie odczuwam i wcale nie czuję się porwany zawartością tegoż wydawnictwa. Choć oddać muszę, że krótkie numery wypadają naprawdę nieźle, jak Subterfuge czy Radiation Syndrome. Niestety jednak większość utworów z tej płyty wpada jednym, a wypada drugim uchem. No nie, zdecydowanie czegoś tu brakuje. Czegoś, co oferowały poprzednie nagrania kapeli. Na Hordes of Zombies nie czuć aż takiej punkowej werwy jak na debiucie, czy death metalowego ognia. Są mocniejsze riffy, ale to nadal je jednak jest za mało. Tak zupełnie szczerze to żaden z czternastu kawałków na tym albumie nie wciągnął mnie nie wiem jak. A szkoda, bo potencjał jakiś tu był.
Zwłaszcza że technicznie nie jest źle. Sandoval jako perkusista jak zwykle kosi, Rex Hawk jako wokalista też daje radę, no i na bas Vincenta narzekać nie można. Gitara Culture zaś w porównaniu do tego, co grał Pintado, zdają się nie mieć sobie tyle energii i siły i tego zdecydowanie mi tutaj brakuje. Poza tym w sferze produkcji wolałbym, żeby ten album był nieco brudniejszy, mniej sterylny. Nie mówię, że to totalny plastik, ale takie brzmienie jak wcześniej było na dwójce, by mi bardziej pasowało. Krótko mówiąc, Hordes of Zombies to album, który ciężko mi nazwać wielce udanym. Na ten moment jest to moim zdaniem najgorszy album Terrorizer. Czegoś zdecydowanie tu zabrakło względem poprzedników. No ale cóż, nie zawsze wszystko wychodzi idealnie. Na szczęście z kolejnym albumem jest już lepiej. Nastała ponownie przerwa na sześć lat i w dwa tysiące osiemnastym roku wyszła czwarta płyta Amerykanów, Caustic Attack. Po raz kolejny drastycznie zmienił się skład i pozostał wówczas z poprzedniej ekipy tylko Sandoval. Za gitary odpowiada tutaj Lee Harrison, a za wokal i bas Sam Molina. Jedno trzeba oddać, że zmiany w składzie tym razem wyszły na dobre amerykańskiej hordzie. Tu już więcej czuć death metalowo-grindcore'owej werwy. No o to przecież chodzi w takiej muzyce, co nie? Tym razem nie pieprzą się w jakieś niepotrzebne intra i od razu na start dają trzy konkretne dwuminutowe strzały, jakimi są Turbulence, Invasion i Conflict and Despair. No i kurwa, takie rzeczy to ja lubię. Więcej napierdalanek, blastów, koszących riffów i innych dobroci. I im dalej w lazu, tym więcej takiego dobra, bo Devastate, jak sam tytuł zresztą wskazuje, doszczętnie dewastuje słuchacza. Podobnie jest z Crisis, choć Terrorizer wbrew tytułowi kryzysu tutaj nie zalicza. Pokuszono się tutaj nawet o dłuższe kawałki, głównie mam tutaj na myśli Infiltration, trwający blisko pięć minut. To myślę, że jest praktycznie jakiś rekord jak na Terrorizer, w ogóle jak na zespół grindcore'owy. The Downtrodden zaś to jeden z moich dwóch ulubionych utworów na Caustic Attack. Po prostu uwielbiam takie grindowe strzały, w których chodzi tylko o to, by była naparzanka. No a co tutaj robi Sandoval, to myślę, że nie trzeba komentować, bo o wyczynach tego kolesia wie każdy i dla każdego jest on wręcz geniuszem. Trench of Corruption wcale nie gorszy i nadal łupie bezlitośnie. Gitarki tną jak ostre brzytwy, a sam Molina wokalnie sprawdza się wręcz idealnie. Może nie jest to Oscar Garcia, ale daje radę. Sharp Knife zaś to kolejny numer, którego tytuł pokrywa się z zawartością, bo jest on niczym ostry nóż wbijający się w pierś. No nie wiem po prostu co powiedzieć, to jest sztos maksymalny. Podobnie ma się sprawa z Failed Assassin. W końcówce płyty wracają minutowe napierdalanki, czyli tytułowy Caustic Attack i Poison Gas Tsunami. Kurwa, jakie złoto. Nawet ze współczesnym brzmieniem słucha się tego wybornie. To co najlepsze zostawiono na sam koniec. Choć Terror Cycles to kawałek z nad wyraz potężnym riffowym ciężarem, który jest oczywiście znakomity, to Wasteland przyćmiewa pozostałą zawartość albumu totalnie. To już jest taka sieka, że bardziej na współczesnym albumie Terrorizer się nie dało. I riff przewodni to istny killer, jaki partie perkusyjne Sandovala wygniatają w ziemię niemiłosiernie. Trudno aż uwierzyć, że w dwudziestym pierwszym wieku panowie z Terrorizer nagrali aż tak dobry album. Nie jest to może następca World Downfall, ale słucha się tego wybornie i zdecydowanie wypada lepiej niż poprzednia płyta, a nawet Darker Days Ahead. A więc czy warto posłuchać Caustic Attack? Pewnie, że tak. Moim zdaniem to na obecną chwilę drugi najlepszy album Terrorizer obok debiutu i dowód na to, że ten zespół ma jeszcze coś do powiedzenia w muzyce. Krótko mówiąc, jak najbardziej warto. I na tym dzisiaj kończę. Oczywiście tradycyjnie powinien zaraz być widoczny ranking i moja topka. No i tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie lajka, suba, komentarz.
Dajcie znać, co wy sądzicie o Terrorizer i ich twórczości i o jakim zespole chcielibyście usłyszeć w kolejnym materiale. No i czy wybierać się na tegoroczny Summer Dying Loud, by zobaczyć Terrorizer i inne zespoły na żywo. Tymczasem ja już się z wami żegnam. Do usłyszenia.